Miałem od urodzenia, od, od najmłodszych lat dar układania melodii. Moja mama była nauczycielką śpiewu i wśpiewywała we mnie różne piosenki, także ja byłem osłuchany z piosenkami modnymi wówczas i zarówno ludowymi, jak i, jak i kabaretowymi, które mama śpiewała bardzo często. I jak miałem pięć lat, to był, u nas było pianino i ja wystukałem melodię, którą nazwałem Galop Koni. I ten galop koni ułożyłem mając pięć lat i to pomógł zapisać to y, znajomy mamy Emi Hołodowski, emigrant rosyjski, biały, który był profesorem w konserwatorium i on powiedział, że to jest wartościowy utwór i żeby go pomógł go zapisać i w ten sposób ja tym galopem koni debiutowałem jako kompozytor.